Hej, Guilt Free, mam do was małą prośbę. Czy moglibyście pomóc mi sprawdzić, których aromatów mi jeszcze brakuje? Przejadę tak dosyć wolno, żebyście mogli wszystkie dokładnie zobaczyć. Żeby nie było, to jeszcze nie wszystkie. Jeszcze mam tutaj takie mniejsze. Będę wdzięczny za pomoc i polecenie mi jakichś smaków, które jeszcze koniecznie muszę kupić i spróbować.
Hey, sweetness. Hey, sweetness.
A i słuchajcie, nie produkujcie tak dużo nowości, bo mi się miejsce na półkach skończy, a to już ostatnia półka, jaką mam.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Posłuchajcie, mamy to. Pół roku się przymierzałem, żeby to kupić, ale to było tak drogie, że wychodziło około tysiąca złotych za wszystko. Ale znalazłem trochę taniej i kupiłem. Już wam pokazuję. Zaczniemy od takiej najmniejszej przesyłki. Najtańszej zarówno też. Tadam. Mamy jakąś fakturkę, ciekawe czy to jest tak, za wszystko. To akurat było najtańsze, to tylko dwadzieścia pięć złotych kosztowało. No, muszę samemu zbudować to. Zobaczmy, co my tu mamy. Tutaj mamy śrubeczki. Tutaj mamy dwie takie części i cztery takie. No i to po prostu wkładamy tak, to w to. Dajemy śrubkę z nakrętką. Skręcamy i będzie taka półeczka z tego. Nie będę was zanudzał, pokażę wam skręconą. Dobra, parę minut to zajęło, ale skręcone i na pewno zastanawiacie się, po co mi taka elegancka półeczka. Otóż jest to półeczka na lakiery do paznokci dla kobiet, ale ja na to mam lepsze zastosowanie, już wam pokazuję. Ja tutaj będę trzymał aromaty. Kurde, na styk wchodzą.
Jest lipa, bo tego się nie spodziewałem. Zobaczmy. No dobra, mniejsze aromaty wchodzą dobrze, te duże niestety się nie nadaje. Trochę smutek. Dobra, ponieważ te pozostałe rzeczy są większe, to przeniosłem się do salonu, żeby je otworzyć. Co my tu mamy? Dobra, dobierzmy się do tego. Patrzcie na to. To jest taka półka ścienna. I ta półka ścienna ma tutaj półeczki. Jeśli się zastanawiali, to po co mi taka półka, to również na aromaty. Wieszacie półkę i sobie możecie ustawiać na niej aromaty. O, to nie wchodzi. To jest za mała przestrzeń. Ale pozostałe przestrzenie są ok. Tylko tutaj będę musiał jakieś takie niższe poustawiać. No, ale chyba będzie git.
No dobra, została nam ostatnia paczka do otworzenia. Gdzie ja nożyk posiałem? Ta była najdroższa, jest największa i to w sumie głównie tylko tą chciałem kupić. Tamte kupiłem przy okazji. Jak się uda to wyciągnąć, pewnie się uda. Śrubki montażowe. Pewnie już się domyślacie, co to jest i, i na co. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. To jest taka, wow, ogromna szafka. Te mają po trzydzieści centymetrów. Takie półeczki. Na aromaty oczywiście. A to jest taka wielka, która ma sześćdziesiąt sześć centymetrów bodajże i też na aromaty. Zobaczcie, cyk, stawiacie i se stoi. Eleganckie. Trochę poszalałem, ale mnie denerwowało to, że nie mam miejsca, żeby te wszystkie aromaty trzymać gdzieś, a mam ich ponad sto, a sądzę, że to będzie fajnie wyglądało, jak się powiesi na ścianę, no i na ścianie nie będzie miejsca zajmowało. Jak się zastanawiacie, gdzie ja to powieszę, to już wam pokazuję. Otóż tutaj w przedpokoju między kuchnią a salonem mam taką ścianę. Na tej ścianie wisi goła dupa. I mój planer. Ściągamy planer. Cyk, planer ściągnięty. Ściągamy gołą dupę. Cyk, ściągnięta. I mamy tutaj już całą ścianę, którą możemy zagospodarować na aromaty. Idealnie. Tylko muszę to jakoś ładnie rozplanować. Nie jestem pewien, czy to dzisiaj zrobię, bo muszę wyjść z domu. I trochę zmęczony jestem, więc jak wrócę, to nie wiem, czy się nie położę.
Na jakąś drzemkę, jak wstanę koło północy albo nie wiem, dwudziestej trzeciej, to już może mi się nie chcieć wiercić. Ale zobaczymy. Jak będę miał siłę, to dzisiaj to powieszę, jak nie, to jutro. Także no, do później. Dobra, zrobiłem całkiem niezły pierdolnik, ale <laughs> dwie półki wiszą. Zaraz wam pokażę, tak. To jeszcze nie koniec, ale takie moje przemyślenia. A najpierw mój piękny pierdolnik. Wszędzie wszystko porozwalane. Tu jeszcze aromaty. Zobaczcie na to. <laughs> Tutaj najpierw moje y, zupki do testów, buldagi, a tutaj aromaty. A na górze słodziki. Ale jako że aromatów mam jeszcze kilkadziesiąt więcej, to je zupki muszę stąd wyrzucić jednak, bo aromaty ładniej wyglądają co jak co. Na dzisiaj już skończyłem, zaraz wam pokażę efekt, a jeszcze dwie pozostałe półki powieszę jutro, bo już dzisiaj jestem zmęczony i nie chce mi się.
I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.